Cześć, dzisiaj zagramy w Counter Strike'a. Będzie to moja pierwsza gra, więc pierwsze nagranie dokładnie, więc to może być dziwne. I mogę też grać jak ostatni fajas. Więc nie żalcie się. Tu pistolety. Nope. Robimy tak. Lecimy. Woda. Na tej mapie powiem szczerze, że jeszcze nigdy nie grałem, więc coś nowego. Szczerze wam powiem, że to jest mój pierwszy filmik. Dobra, mam jeden fraga, więc jest na dobry początek. Chyba nikogo nie ma. Może dość. O! Tak! I dupka. Co prawda nie jestem jakiś super, więc teraz możecie mi powiedzieć, że jestem beznadziejny, ale mniejsza. Poczekajcie, trochę ściszę grę, chociaż potem ściszę już w obróbce. Uch, ale mu wyskoczył. Poszedł go jak cygański pedofil. Ojej, co to się stanęło? A tutaj akcja toczy się. Jej, przegraliśmy. Dobra. Karabiny. Kosa. Czyli kałasznikow. No i lecimy. Pójdę za kompanią. Zakładnic. Serio. Zostawcie go. Coś mnie tu bieda z F P S-ami, ale mówi się trudno. A kuźwa. Trzeba uważać. Dobra, żyje, więc jest achievement get. Oj. No, ja chyba kogoś zabiłem. Może moje tutaj ilość moich fragów nie powala, bez moich statów dokładnie, bo jest dwa na dwa. Ale przeżyjemy.
Dobra. Spoko Maroko. Jedno oko na Maroko. Chodź. Tu, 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 tu. Taki wygląda jak taki Zbyszek zjarany. Taki jak kulfon, jak jakieś nie wiem co. Taki po prostu robimy na Wałbrzych koledzy. Już zapieprzać. Tu, tu, tu. Przyda się jakaś luneta może. O, flash nie trafiłeś. Dobra, jest to trochę niebezpiecznie. Postanawiam ewakuować się stąd. Jesteśmy jednym słowem w głębokiej dupie. Jak mnie wzięło tył jak cygański pedofil. No było to tak chamskie jak... E, nie wiem co. I zrobili nas strasznie, aż żal patrzeć. Jak on wygląda. Łysy Brothers. No prawie Łysy Brothers. Czy on jest rudy? No wydaje mi się, że on jest rudy. Eee, no to co? A mi się wydaje, że on jest rudy. Dobra. Dzisiaj oszczędzamy, bo nie będzie co zażreć tego dnia. Więc będzie tylko deser Deaglem. Dobrze. Jeszcze pasek widzę. Może być to niebezpieczne, tym bardziej, że się nie da tu przedostać. A. Nie szczekają dobre napiwki. Próbuję ich zabić na tył, jak cygański pedofil. Never mind. Tu, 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 tu. Nie było to, fakt, nie było to zbyt mądre, ale cóż. Takie życie. Hmm. Jeśli w ogóle uda nam się to wygrać, to będę szczęśliwy, ale to jest niemożliwe, bo jest już cztery jeden. Dobra. Tu, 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 Nie, ja w ogóle nie jestem chamski. Ja w ogóle nie chcę wygrać. Nie, nie, nie. To nie w moim stylu. O, ale mu wywalił. Mm, ja bym nie umiał grać z Karem. Z Karem, nie wiem, jak to się wymawia. Wiem, że broń się nazywa Skar dwadzieścia i to jedyne. Mm, właśnie, gdzie jest ten Zbysio, który tutaj
Pły.
łazi? Ło, oni gadają. Dobra, no nie, wygrywają. Jeszcze po... E, nie, ja w ogóle nie chcę wygrać. Aug. Smoke weed every day. Lecimy na Szczecin.
Deploying flashbang. Flashbang.
Dobra, tu jest.
Incendiary. Throwing a grenade.
O, czy się uda? O, ty dziadu. Ej, a to chyba byli nasi, ale mniejsza. <laughs> Z jakim z mam zada. Lecimy im to na, na Szczecin.
Grenade out.
Też się cieszę. No nie, no, jednego, żadnego fraga to się nie da zdobyć. Jakie lamusy grają przy przeciwnej drużynie. Jeśli w ogóle się uda mi coś tu zdobyć, to będzie Gites Malinos.
Move it, son.
Stat mam beznadziejny, bo dwa na cztery. Może się uda, może nie, któż to wie.
Deploying flashbang.
Przydałoby tu się kogoś zabić.
Deploying flashbang.
Oho. Sorry, ziom. Dobra. Ej, no nie, no Aska. Serio? Czy ktoś by chciał do nas tu zajść od tyłu? Nie, nie sądzę. Tu nikogo nie mam.
Grenade.
To jest normalna gra. A już tylko nasi.
Podejdziemy tu, zobaczymy co. Można tutaj komuś albo zabrać killa. Wow, ma najwięcej zabów. Jest. Punkt meczowy. Dobra, widzę, że hajs mi się zgadza.
Gear up. We're going in.
Szczerze granatów nie kupuję, ponieważ nie lubię granatów. Poza tym nie umiem aż tak dobrze grać, żeby używać granatów. Tak szczerze.
Deploying flashbang. Deploying flashbang.
A kurwa, no dzięki, nie no.
Flashbang.
Super, bro.
Grenade out. Incendiary out.
Nie, a także dobrze mi szło. No subizdę. Nie w pizdę. <laughs> Nieważne. Taki, taki fajny, ma taką fryzurkę, taką prawilną słodkiego. Menelinio. Jezu, ziomuś. Jak można było w niego nie trafić?
G G Komsza.
Że on w niego trafił, nie wiem. Dobra, lecimy
Let's go.
na Wałbrzych. Właśnie, powinni zrobić dubbing. Albo chociaż napisy w tym. W sumie po co? Nie wiem, ogólnie po co.
Flashbang.
Ogólnie nie wiem, może będę coś kręcił, może będę dużo tego kręcił, może nie.
Throwing flashbang.
Sam powiem szczerze, że nie wiem, co planuję. O. Czy uda mi się tu podejść ich, jak cygański pedofil?
Deploying flashbang.
What? Casement. Go. Ale kamper.
Throwing a grenade.
Ja mam tylko dupę tak w taki przedziałek, taki rów na głowie. Wiem. Ale kamper, weź, żal mi cię, ziomuś. O. A chciałem tylko się zaprzyjaźnić. Chamski kamper jeden zero jeden. Grał, grał w Lola, to bym dał reporta. Więc taka sytuacja. No. Przegrywamy. A, taki nie fart, że akurat kiedy ja przyszedłem, zaczęliśmy przegrywać. Tu, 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 tu. Terroryści wygrywają. Normalnie oni są na przykład tam na Infernusu, jest jeszcze w takich moherowych beretach. A najgorsi są na daście i do tego na daście jak jeszcze trafisz na takiego taliba, który sobie gra, że tak powie Allah Akbar.
We are out of here.
Przez to zawaliłem chyba już trzy nagrania. Coś napieprzam tylko to.
Flashbang.
Deploying flashbang.
Kupię siła, kupię moc. Zaraz podpalę dzisiaj koc.
Throwing flashbang.
Na cip cip.
Deploying.
Kuźwa, no dziad brudny. Ej, weź, ile on typa zaczął. Moje staty po prostu... No dupy nie urywa, co tu powiedzieć. Weź tam skocz, taki fuch, taki normalnie James Bond. Cały czas myślę, że ten samochód to jest jakiś ziomuś, terrorysta. Jo, ja bym podskoczył. No, W P, nóż. Tym, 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 tym. Jestem Janusz. Ma taki ryj dziwny. Za dużo wieprzowiny. Cip, cip. Ale ma, mają angielską flagę? Chyba trzeba się przypatrzyć. Dobra, coś tam.
Aye, we gave them a tannin.
O, grę skrzyneczki. Na bogatość. Tu, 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 tu. Mm. Marko, nie. Dobra. Train. Może być tam pierwszy lepszy. Dobra, ja bym już kończył. Więc pożegnam się z wami. Do widzenia. Do następnego wideo.